Funkcja Zbrojenie konstrukcyjne znajduje się w zakładce PowerPack Detailing w panelu Utwórz zbrojenie oraz w zakładce PowerPack Design w panelu Obliczenia. Po wybraniu funkcji Zbrojenie konstrukcyjne możemy wybrać element, który chcemy zazbroić. Po kliknięciu Zakończ automatycznie tworzy nam się generacja zbrojenia konstrukcyjnego nie uwzględniającego obciążeń. Dalej mamy możliwość ręcznego edytowania zbrojenia. Możemy importować i eksportować obliczenia do programu Advanced Design oraz wybierać elementy, które będą znajdować się w naszej grupie podczas obliczeń oraz wybraniu konkretnego szablonu do obliczeń. Możemy sprawdzić obliczenia, wygenerować raport oraz sprawdzić wykresy.